Dziś, ze względu na narastające napięcia, opowiemy Wam o Wenezueli. Dlaczego ten kraj jest jednym z najbardziej absurdalnych na świecie, gdzie banknoty są warte mniej niż papier toaletowy, a miliarderzy tankują benzynę za cenę gumy do żucia, gdzie przywódca wygląda jak Saddam Hussein ze słabością do diety wysokotłuszczowej i churrosów, kraju, który oferuje bogatą kulturę i ma niewykorzystany potencjał turystyczny. Od raju do ruiny. Narodziny i śmierć bogactwa. Wenezuela nie zawsze była krajem kolejek i pustych półek. W latach 50. była czwartym krajem na świecie pod względem dochodów na jednego mieszkańca. Kiedy ropa trysnęła niczym szampan na mistrzostwach, Caracas było nazywane Bliskim Wschodem Ameryki Południowej. Ludzie przyjeżdżali tu, żeby zarabiać, a bogactwo było tak ogromne, że wydawało się, że nigdy się nie skończy. Za czasów prezydenta dyktatora Marcosa Pereza Jimeneza kraj niewiarygodnie się rozwinął. Budowano drogi, ściągano zagraniczny biznes oraz inwestowano w infrastrukturę. Jimenez był prawicowym dyktatorem, a to za jego czasów wprowadzono obfitą politykę socjalną. Jednak wieś pozostała zacofana, gdzie panował wysoki analfabetyzm, a przeciwnicy polityczni odpoczywali sobie w więzieniach. Jednak w 1957 roku prezydent Jimenez zamiast wyborów przeprowadza plebiscyt. A co na to naród? Naród zgodnie postanowił, kadencja dobiegła końca. Wybuchają zamieszki oraz strajki, po czym Jimenez ucieka. W latach 60. i 70. Wenezuela notuje stabilny rozwój, ale tylko na terenach miejskich. Wsią dalej nikt się nie interesuje. Następnie przez kryzys naftowy do kraju płynie rzeka pieniędzy, która jest wydawana, rozkradana i trwoniona na niepotrzebne inwestycje oraz programy socjalne. Ale co się dzieje, gdy masz za dużo pieniędzy? Zaczynasz je marnować. Wenezuela padła ofiarą klątwy surowcowej. Zamiast inwestować w przemysł, edukację czy rolnictwo, kraj stał się uzależniony wyłącznie od ropy. Kiedy ceny spadały, a rząd zaczął drukować pieniądze, żeby to załatać, maszyna bogactwa po prostu się zatrzymała. Od lat 80. kraj staczał się ku bankructwu. Zaczęło się zapożyczanie, inflacja, podnoszenie cen oraz zamieszki. 27 lutego 1989 roku wybucha Caracazo. Ogromne zamieszki w Caracas oraz w 27 innych miastach. Szabrowanie sklepów, wojsko na ulicach. Uważany jest za punkt zwrotny w polityce Wenezueli i doprowadził w przyszłości do objęcia władzy przez Hugo Chaveza.
Bezpośrednią przyczyną protestów było ogłoszenie przez nowo wybranego prezydenta Carlosa Andresa Pereza pakietu radykalnych reform gospodarczych, znanego jako El Paquete Económico. Narodziny chavismo. Caracazo i brutalna pacyfikacja były mitem założycielskim dla ruchu boliwariańskiego, na czele którego stanął młody oficer spadochroniarzy Hugo Chavez. Chavez i inni oficerowie byli zszokowani rozkazem strzelania do własnych obywateli. 3 lata później, w 1992 roku, Chavez powołał się na Caracazo jako główną motywację do przeprowadzenia nieudanego zamachu stanu przeciwko rządowi Pereza. W przyszłości Chavez obejmuje władzę w państwie i kontynuuje politykę socjalną, wydając pieniądze z ropy. Natomiast na ważnych technicznych stanowiskach obsadza lojalnych mu ludzi. Między innymi to doprowadza do zniszczenia PDVSA, koncernu naftowego, który finansował kraj. Z pięknej naftowej księżniczki zrobili kraj, w którym jedyną rzeczą, która rośnie szybciej niż trawa w opuszczonych parkach, jest hiperinflacja. Pieniądze były tak łatwe, że nikt nie nauczył się liczyć, a teraz Wenezuela płaci za to cenę. Król ropy i ekologiczna tragedia. Wenezuela oficjalnie ma największe na świecie potwierdzone złoża ropy naftowej. Wyobraźcie sobie, kraina, która mogłaby utrzymać cały świat i co robi z tym skarbem? Wylewa go. Wyobraź sobie, że masz w kraju region wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako miejsce o najwyższej koncentracji błyskawic na kilometr kwadratowy na świecie. Jezioro Maracaibo. Nawet do 300 dni w roku pojawiają się tam burze, które mogą trwać do 9 godzin. I co robisz? Stawiasz las platform wiertniczych i niszczysz cały ekosystem. Z powodu lat zaniedbań, korupcji i braku konserwacji infrastruktura jest w stanie rozkładu. Ropa wycieka z rurociągów, trafia do rzek, do lasów i co najgorsze, do jeziora. To jest absurd naftowy. Kraj, który ma jej najwięcej, jest tak nieudolny, że pozwala, by to czarne złoto zatruwało to, co ma najcenniejsze. Wenezuela nie produkuje ropy. Wenezuela pluje ropą. I ten czarny deszcz nie jest pożądany. To jest symbol tego, co dzieje się, gdy surowiec staje się ważniejszy niż wszystko inne. Brawo panowie, mieliście złoto, a teraz macie zanieczyszczenie. 2 dolary i makulatura na inne waluty. Wenezuela to jedyne miejsce, gdzie możesz kupić dolara dwa razy. Mamy kurs oficjalny ustalany przez rząd, który jest kompletnie oderwany od rzeczywistości. I mamy kurs czarnorynkowy, ten, który faktycznie ma znaczenie dla ludzi. Ta różnica to istny raj dla oszustów i podstawa wielu fortun. Masz dostęp do oficjalnego kursu? Jesteś milionerem. Musisz kupić na czarnym rynku? Jesteś bankrutem. To są te ekonomiczne dwa światy w jednym kraju.
I na koniec boliwary. Kiedy twój banknot jest wart mniej niż tusz na nim. Kartele i sprytni ludzie wchodzą do gry. Rząd Wenezueli w ramach polityki socjalistycznej przez lata ekstremalnie subsydiował towary pierwszej potrzeby, a przede wszystkim benzynę. Benzyna w Wenezueli była praktycznie darmowa, tańsza niż woda butelkowana. Trzeba było za subsydiowane towary płacić boliwarami, więc zagraniczne gangi kupowały boliwary, aby kupować i przemycać za granicę np. tanią benzynę, jeżeli ta w ogóle była dostępna. Na zarobek był jeszcze jeden sposób. Pranie pieniędzy przez arbitraż walutowy. Gangi, często we współpracy ze skorumpowanymi urzędnikami, wykorzystywały różnice kursowe. Tworzyli w Wenezueli fikcyjną firmę, biorąc jednego brudnego dolara, kupowały za niego na czarnym rynku 1000 boliwarów. Następnie, jako legalny importer, używały tylko 10 boliwarów z tej puli, aby legalnie kupić od rządu jednego dolara po kursie oficjalnym. Więc za jednego brudnego dolara z czarnego rynku mieli jednego czystego dolara przelanego przez bank centralny na ich konto, na przykład w Panamie. Zostawało im jeszcze 990 boliwarów w kieszeni. W ten sposób prały pieniądze, zarabiając na absurdalnej różnicy kursowej. Znaleźliśmy jeszcze informacje o skupowaniu i przerabianiu starych boliwarów. W ten sposób waluta umarła dwa razy. Raz tracąc wartość, a drugi stając się surowcem do druku czegokolwiek innego. Jednak nie znaleźliśmy źródeł, aby mieć twarde potwierdzenie, więc wrzucamy to jako ciekawostkę. To nie jest waluta, to jest po prostu makulatura z historią. Wenezuela udowadnia, że pieniądze to tylko papier, ale w ich przypadku ten papier jest cenniejszy po recyklingu niż w twoim portfelu. Wodospad Anioła. Odkrycie i nieprzewidywalność. Przenieśmy się do Królestwa Natury. Salto Angel. Prawie kilometr swobodnego spadku. Najwyższy wodospad na świecie. Ale to nie anioły go odkryły. To Jimmy Angel, amerykański pilot, poszukiwacz złota i osoba, która nie do końca panowała nad lądowaniem. W 1933 roku Angel szukał miejsca z rudą złota, latając nad dżunglą, ale nie podjął się lądowania. W 1937 roku powrócił i finalnie lądował awaryjnie na płaskim szczycie góry, skąd ten wodospad spada, na Auyantepui. Ugrzązł tam na 11 dni. Wyobraźcie sobie, przypadkiem wylądować na środku zaginionego świata i odnaleźć cudo natury tylko dlatego, że źle zaparkowałeś. Samolot Jimmy'ego tkwił na szczycie przez 33 lata, zanim został odzyskany, a wodospad często jest spowity taką mgłą, że zamiast spadającej wody widzisz chmurę, która wygląda, jakby Bóg wziął prysznic. Więc żeby zobaczyć ten cud, musisz albo mieć szczęście, albo tak jak Jimmy rozbić samolot. Wenezuela, nawet jej cuda natury zostały odkryte dzięki totalnej dezorganizacji. Niech to będzie lekcja. Czasem najlepsze odkrycia są wynikiem najgorszych decyzji.
Ewolucyjne osobliwości. Tepuj i ludy rdzenne. Wenezuela, a konkretnie Park Narodowy Canaima, to dom dla tepui, tych niesamowitych gór stołowych. To nie są zwykłe góry, to są geologiczne samotnie, mające ponad miliard lat. Są tak odcięte od świata, że stały się wyspami ewolucji. Każdy szczyt to oddzielny homogenny ekosystem. Homogenny, czyli wiele gatunków, które tam żyją, nie występuje nigdzie indziej na Ziemi. To jest nasz prawdziwy zaginiony świat, jak u Artura Conan Doyle'a. Tylko że tu wciąż żyją. I na dole w Amazonii mamy rdzenne ludy, takie jak Pemon, które wciąż utrzymują głęboki związek z tym nietkniętym przez cywilizację środowiskiem. Niestety, nawet te miejsca nie są bezpieczne. Gorączka nielegalnego złota i diamentów powoli, ale nieubłaganie wdziera się w te homogenne raje, niszcząc środowisko i zagrażając rdzennym ludom. Znowu, chciwość kontra natura. Więc, czy Wenezuela to zaginiony świat? Tak, zaginiony świat, który właśnie jest wykopywany, zatruwany ropą i zasypywany makulaturą. Mamy więc kraj, który ma więcej ropy niż pustynia, ale stoi w kolejce po paliwo. Kraj, w którym pieniądze traktuje się jak surowiec. Kraj, który ma skarby natury odkryte przez przypadek. Wenezuela to kraina ekonomicznych i logistycznych absurdów, która uczy nas jednego: nie wystarczy być bogatym, trzeba jeszcze wiedzieć, co z tym bogactwem zrobić.